Well, well, well. Dobrze, na godzinkę. Bez szaleństw. O. I najpierw może tutaj rudego. Już tak niedużo zostało do tego czwartego perku. <laughs> Oj, pićku się skończyło. Uuu, piąte tiery. No byście tego nie wymyślili, panowie. Dobrze, Easy 8 pojedzie na pewno na górkę. My mamy Jumbo i 2, 4, 4. Proszę. To źle wróżę, ale zobaczymy. Już jakiś klikacz. Dobra, mamy i stuga. Czyli jest kampa. Dobrze, jest po naszym spocie. Czy uda nam się tutaj śmignąć? Zjazd w wodę. Nie chcę więcej tracić. Po spociku. Tak zwany dupalek. Kurde, ten polski. Tak myślałem. Tu może być grubo. Dobrze, jakbyś tak stąd pojechał sobie. Właśnie o to mi chodzi, żebyś stąd sobie pojechał, bo na pewno nawet tam załogi nie masz. No i nice. I jest po spocie. Chociaż tyle. Słodko. Dobrze, to znaczy...
Nieźle idzie, ale strasznie mało hapeków. Ale to na pewno tutaj pieprznie bezlitośnie. Gdzie jest ten mój ogryzeczek? I szybko, szybko, szybko. Tak jak myślałem, no mają lighta, mają wszystko. MK już tu dojeżdża. Słuchajcie, przełączymy na amunicję premium, nie będziemy się partolili tutaj.
Hey, wake up.
Czy niepotrzebne były te pociski premium? No ten tu będzie ładował. I jeszcze przeżył. Przeżył, przeżył. <clears throat> Kłaczek. Coś pięknego. Dobrze, trzeba było się przywitać. A Asiorka nie ma. Uuu, wszedł, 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 wszedł.
Hey, wake up.
No właśnie, panowie. Jak chcesz plutonik, to nie ma najmniejszego problemu. <clears throat>
User joined your channel.
No jesteś, bo piszę i piszę. Ale słuchaj, jestem zmuszony jeszcze raz szóstym tierem zagrać.
Spoko.
Nie przeszkadza ci, że jesteśmy na streamie?
Mnie to tam. Nie, nie przeszkadza.
Dobrze, dziękuję. Czekaj, co to Desperata. Desperata tutaj. Muszę jeszcze raz szóstką zagrać, a potem...
Mnie to obojętne czym.
<clears throat> A potem raczej ósemki.
Okej.
Mam ciśnienie na kredyty. Emeczka. Pięknie. Bo mi bardzo niedużo brakuje i właśnie czwarty perek mi wchodzi. I przed chwilą mnie, słuchaj, rzuciło rudym na piątki. Co się masakrycznie rzadko zdarza. A, i jeszcze gwiazdkę. A bo słuchaj, będziemy wybierać. Raz ty, raz ja. O, tak ci pasuje?
Spoko, mnie to tam obojętne czym będę grał. Mam praktycznie wszystko. Wszystkie tiery.
Ale wiesz, z niektórych się zbija, z niektórych nie, bo ja tak puściłem rezerwy na godzinę, bo przed natarciem, żeby coś jeszcze jakiś szpilen, machen zrobić. A mam tam jakieś, pojawiły mi się czołgi, które chciałbym zaliczać. W ogóle jestem bardzo ciekawy, czy rzeczywiście czołgi dwulufowe, teraz mi się pojawiło takie pytanie, czy w ogóle wejdą. Jak tam, wiesz, na gazecie było pisane na tym filmiku. Oglądałeś filmik?
Tak.
No, że czy będą, czy to fake jakiś był, nie? Chociaż nie wydaje mi się. Czekaj, na czym to ja myślałem?
Nad czołgami dwulufowymi.
Nad czołgami, zgubiłem się.
I tam zastanawiała się, czy wprowadzą, czy to nie fake.
Wyobrażałem... Tak, bo tam była taka jakaś informacja właśnie na gazecie. Bardzo fajnie to Wader przedstawił. Ale z tym Hellcatem siódmego tieru, no to naprawdę, jak dzik w sosnę uważam. To wiesz, do niczego nikomu niepotrzebne.
No wiesz, ale podkładkę mają, że dają.
Jak to mówią, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, tak?
Podobno.
Właśnie. No wiesz, w tamtym roku dali fajną szóstkę, tak? Może nie najlepszą, ale więcej fanu, nie? A teraz dali siódmy tier, no, który tak naprawdę, wiesz. A gdzie jesteś?
Za tobą.
Dobrze, dobrze. Kurde, przez momencik miałem. Zastanawiam się, czy tam nie wjechać do schody nie przedupić. A ona tu jest, tylko z drugiej strony.
Tylko tam T28 jest, T44, T25 naprzeciwko.
Ale T44 jest, wiesz, w drugiej alejce.
A tu jest przy Skodzie.
W drugiej alejce.
Skoda zresztą też.
Tu jest ten myk. O. I 130. Su-130. Dostałem właśnie. Dostałem piękny strzał. Dobra, ta bitwa i tak już jest przegrana. Co jeszcze? Aha. No co ty siekniecie? Kurwa, teraz to Skodę terrorystkę wysłali, nie?
Minus dwie jak coś.
Weź, bo Arta może tu się w końcu przestawić i nam wypiąć. Nice.
Gdyby te dwa ciężkie nasze Tigery się pomogły, to byśmy to zrobili.
No, jasne. Te 25 na 2. <clears throat> Musiał zmienić pozycję jakąś na wodę czy coś. Dali super Hellcata po prostu. Aż mnie boli po prostu. <laughs> Tu mnie boli, wiesz, że pokrywa się to, co tam kiedyś usłyszałem, taką plotkę, że mają już po prostu nic nie robić, tylko tłuc. To samo, co już dawno jest zrobione. O. No nie, taki bezsens. Wybieraj.
Skoro jak ósemki, to pójdziemy ósemką.
Wszystko jedno. Byle od szóstki w górę. Bo poniżej to już, niżej to się spodni nie da ściągnąć.
9 może być?
Wszystko, co chcesz. Takie 9. No to ja sobie wezmę... Czekaj, to muszę nacjami lecieć, bo inaczej nie dolecę. To ja sobie wezmę takie 9. Zrobiłem sobie takie klimatyczne 9. Bo akurat, wiesz, sprawdzałem kody. Te takie na Halloweenowe, nie? No i wbiłem pierwszy, a pierwszy był na M103. A potem już się nie dało zrobić na resztę. Mogłeś tylko do jednego dostać ten kamuflaż. Jak zrobiłeś misję oczywiście.
Dawno nie rzuciło tej mapy.
No, też tak jakoś taki przestój był, nie?
<clears throat> Aż się stęskniłem.
I mam tu jeszcze z Twitch Prime'a <clears throat> załoganta. Słuchaj, gdzie jedziemy?
Nie wiem, ja jadę standardowo tu na Mordor.
A jednak jesteś twardzielem, tak? Uuu, a ty masz stokową wieżę.
No niestety. Zrobiłem sobie w pierwszej kolejności gąski i działo. Teraz wieżę robię.
<clears throat> A też to powiedziało?
Tak, działo topowe. Ale w starej wieży.
No bo tamta jest nieprzebijalna, ta wieża. A ty masz tutaj, widzę, garnuszki. Ale ja mam większy garnek, w który wszyscy lubią peklować.
Dostaję nawet wiadomości od jednego gościa, który twierdzi, że cheatuje, że wysłał na mnie raporta do WG.
Słusznie.
Jak do tej pory nie ma odpowiedzi. Ale on napisał do mnie, że ja cheatuję. Tak dla jasności.
Dobrze. Biję po 420. Kurde, nie mogę przebić tego garnka. Ale tam jest furtka na boku. Jest, wreszcie coś tu weszło.
Na gęsi.
No jak tak wyjeżdżasz, to ja nie mam bicia, wiesz? Czekaj, ja muszę to jakoś przestawić, bo... I ten i z bokiem po prostu on nie może, nie wytrzymałby. No bez sensu, bez sensu.
Lodóweczka.
Uważaj, patrz.
Uważam.
Bo dostaniesz darmowe mrożonki.
No super, WOT mi się zwiesił. Ostatnio zaczyna po prostu mnie troszeczkę denerwować ten WOT.
No, ja też tak czasami mam takie zwiechy.
No. A wcześniej tak nie było.
No.
A ostatnio nawet zdarza mi się, no nie wiem, z 2 razy na tydzień, 3 razy na tydzień. I koniec. Ja muszę zrestartować komputer, co jest najlepsze, bo ja nie mogę go zamknąć. Bajka. <clears throat>
No i zginiesz jak ostatni.
No, menadżera otwieram zadań. Oczywiście to jest zablokowane. A okno WOTA nie chce się zamknąć. Masakra, dobra, widzę się po restarcie.